Okej, super, że wybuchłeś. Naprawdę jestem z ciebie bardzo zadowolony. Czy mam... Siemanko ziomeczki, jestem Blow i witam was w kolejnym odcinku Minecraft Hero. Tak, witam was bardzo gorąco i nie pytajcie, dlaczego jestem czekoladą. Albo dobra, szczerze mówiąc, nie ma co z tego tajemnicy robić. Wyjaśnię wam tą nikczemną tajemnicę, dlaczego jestem czekoladą. Ponieważ chciałem sobie zmienić skina i bo jeśli nie pamiętacie, to miałem tego skina paydayowego i zwyczajnie pomyślałem, że nie ma sensu mieć wszędzie w każdej serii paydayowego skina. Więc poszukałem sobie skina. Najpierw opierałem się na skinach Deadpoolowych, ponieważ chciałem cały czas mieć Deadpoola, ale niestety jakiegoś fajnego nie znalazłem i trafiło na tą czekoladę. I już sobie zmieniłem na skina, który przygotował mi widz, za co mu bardzo dziękuję, jeszcze będę dziękował zniku, jak już będę miał tego skina, ale niestety Minecraft jest teraz taki fajny, że skiny na starszych wersjach Minecrafta aktualizują się troszeczkę dłużej. Tak, nie wiem dlaczego tak jest zrobione, wydaje mi się, że dlatego, żeby zmusić niektóre osoby, żeby po prostu grały na najnowszych wersjach, ale mogę się mylić i pewnie się mylę i po prostu jest to spowodowane serwerami, czy coś, czy coś, czy coś. No, więc moją czekoladową tajemnicę już znacie, jakby ktoś pytał i tam rozkminiał. I tak, co się od poprzedniego odcinka zmieniło, <laughs> zawsze to mówię, więc troszeczkę poszperałem sobie w kopalniach z wami na live'ie. Zrobiłem sobie też tak ten plecak, tak, ten plecak przypomina mi plecak T B C. I to jest zawsze zabawna sytuacja, jak robię ten plecak i wszyscy, o, plecak z Tibi, plecak z Tibi. I szczerze mówiąc, nie wiem, czy to jest po prostu grafika, która przypomina plecak z Tibi, czy rzeczywiście to jest ten plecak z Tibi. Nie wiem, dobra. Ale co do dzisiejszego odcinka. Dzisiejszy odcinek będzie nieco bardziej chilloutowy, ponieważ nie mam jakichś wielkich planów na dzisiejszy odcinek. Chociaż chciałem zrobić sobie magmowe rzeczy. I to jest dzisiejszy plan odcinka. Więc z tego co wiem, z tego co wiem, no tak jest, trzeba pójść po Nether Star. Jeśli nie pamiętacie, bo może zapomnieliście, nie wiedzieliście, to znalazłem sobie sprzedawcę, yy, tak, który będzie mi sprzedawał Nether Star. Tak, więc to jest zajebiste. Yy, nie pamiętam po jakich cenach, ale z tego co pamiętam, <laughs> nie pamiętam po jakich cenach, ale z tego co pamiętam, to po pierwsze potrzebne są mi rubiny i emeraldy. Mam nadzieję, że nie jest to duża ilość, biorę wszystko co mam i mam nadzieję, że mi starczy, więc trzymajcie za mnie kciuki. E, poczekajcie. Dobra, pięć, pięć bloków rubinu razy dziewięć. Dobra, powinno być ok. <laughs> I to takie, wiecie, takie ominięcie odpowiedzi, ile to wyszło, ale czterdzieści pięć yy, tam emeraldów, jeszcze dwa emeraldów, yy, rubinów, więc powinno być w porządku. I tak, ziomeczki.
Co tam jeszcze u mnie? U mnie wszystko w porządku. Wróciłem po dwóch tygodniach nareszcie do domu. Jeszcze jakbyście rozkminiali, jak to, że nie byłem w domu, a materiały się czasem cały czas pojawiały, to po prostu nagrałem wszystko na zapas, więc magia YouTube i wszystko się pięknie publikowało. Wróciliśmy do Mythbustera. Niektórzy to negatywnie przyjęli, bo stwierdzili, że jest brzydko, źle i tak dalej. Co? Zgadzam się, macie rację, więc staram, postaram się, no, postaram się zmienić tą serię, żeby wszystkim się podobało i już w następnym odcinku Mythbustera zobaczycie te zmiany, ponieważ te dwa ostatnie odcinki Mythbustera były nagrane jeden po drugim, więc nawet jak zobaczyłem komentarze, to niestety nie mogłem już nic z tym zrobić i jakoś naprawić tego odcinka, ale już w niedzielę będzie wszystko z nową formułą i wydaje mi się, że wszystko będzie zajebiście. Ja się już nie mogę doczekać, wydaje mi się, że warto czekać. Nie będę wam niczego zdradzał, ale będzie fajnie, naprawdę, bo ta seria wydaje mi się, że ma no, spory potencjał, tylko trzeba go fajnie wykorzystać, czego można powiedzieć, że ja nie zrobiłem, ale dużo osób mi pisało na ten temat, więc będzie już dobrze. Yy, I też co do komentarzy, to też do komentarzy pisaliście mi, jak używać tej różdżki. Tak, i nie wiem, czy to będzie działać, mam nadzieję, że będzie to działać, więc teraz sprawdźmy, czy ta różdżka działa. Poczekajcie, weźmy sobie czary. Też odkryłem chyba jeden czar poza odcinkiem. Dobra, dobra, Massive Explosion, to brzmi bardzo interesująco. L, H, L, J, L. L, H, L, J, L. Okej, Massive Explosion, pięknie zapamiętałem. I napisaliście mi, że trzeba kliknąć F i wtedy wszystko działa. Więc teraz chwila prawdy, jestem ciekaw, czy to był troll, czy poważnie. Uwaga, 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 może... Okej. Jesteście gotowi? Ja pierdzie. E, tak, więc teraz mega wielki facepalm, że tego nie widziałem i bardzo wam dziękuję, że mi o tym napisaliście, bo dalej bym sobie nie zdawał sprawy, że żeby użyć te czary, trzeba kliknąć F, więc bardzo gorąco za to dziękuję. I może wypróbujmy sobie jeszcze ten czar. H J L. <laughs> Jezus, to w ogóle dlaczego ja tego nie wiedziałem? Dobra, klikamy F. A, przyspieszenie, dobra, więc dobrze kojarzyłem z Tibi, że haste to jest przyspieszenie. Kiedyś były takie buty. Dobra, pięknie. Więc teraz lecimy do tego naszego sprzedawcy. Zajebiste, tylko krótkie. H J L, dobra. Bierzemy sobie to. Mm, więc bardzo dziękuję za te czary, będę je ogarniał na następnych odcinkach. I jutrzejszy. Następny odcinek to będzie pięćdziesiąty odcinek, więc okrągła liczba i ja się już nie mogę doczekać, obiecam niespodziankę. Więc niespodzianka będzie. Wydaje mi się, że spodoba wam się, mam nadzieję, mam nadzieję, zobaczymy. Yy, co jeszcze? No jeśli chcecie ten następny odcinek o wiele szybciej, to po prostu kliknijcie tutaj łapkę w górę, dzięki czemu będę wiedział za ile, za ile, no, że chcecie ten odcinek. Nie będę, nie będę robił czegoś w stylu, że jak będzie dwadzieścia tysięcy, to będzie ten pięćdziesiąty odcinek. Z tego, z tego, Z tego powodu, że zwyczajnie wiem, że wbijecie te dwadzieścia tysięcy łapek w górę, ale boję się, że będzie to w bardzo długim czasie. A chcę, nie wiem, no zobaczymy, jak wam tam pójdzie, więc jak coś to łapka w górę. Ja nie mogę się doczekać następnego odcinka, będzie nareszcie update paczki, będzie, będą fajne rzeczy, będzie, będziemy się fajnie bawić i będzie funny moments, <laughs> tak, to funny moments, ja już widziałem funny moments, tak co prawda dwie minuty pierwsze, zrobił je Yahoo i tam z Xvoyer, e, Xvoyerem i ono jest tak zajebiste, dwa, te dwie minuty, naprawdę, bo przyznaję się, niektóre moje funny moments, niektóre, no większość moich funny moments w ogóle nie było śmieszne. To znaczy, było tak, że były momenty, które były śmieszne, ale były też momenty, które były po prostu żałosne, a to funny moments jest tak cholernie dobre, naprawdę jestem tak z tego zadowolony, ale mam nadzieję, że sami to zobaczycie, obejrzycie przy pięćdziesiątym odcinku i sam, no sami potwierdzicie to, co teraz mówię. Cześć Mandziu, co tutaj robisz? Okej, już, już cię nie ma. Okej. Fuck, dobra, zabijmy te... Ging, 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 ging. Fuck, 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 fuck. Spierdzielać, czemu wy tak mocno uderzacie? No bez jaj. Wam tutaj zaraz Massive Explosion zarypie i co teraz? Co teraz? Co teraz? Spadaj ode mnie. Kurde. Czemu one tak... Jakbym teraz... Jakby mnie teraz uderzyły, to nie żyję. Nie żyję, nie żyję, nie żyję. Spadaj, spadaj, spadaj. Okej, jedno uderzenie. Okej, ty, ty nie żyjesz. Jeszcze... Nice! Pięknie, dobra. Czy ja mam... Mm, już nie rozkminiam, dlaczego tak szybko mnie uderzały i biły i zabijały, już wiadomo. Dobra, ziomki, idziemy tutaj. Jeśli nie pamiętacie, to na live to odkryliśmy. Zro- zrobiłem sobie pointa, mam nadzieję, że dalej są tutaj ci sprzedawcy, dealerowie, dealerek, pozdrawiam cię. Okej, Elder Forlander. W ogóle to jest modyfikacja, jeśli byście nie wiedzieli. W update'cie następnym będzie i uwaga. Okej, jest, tylko stary dziadu, czemu? Czemu ty chcesz tak dużo? Okej, jeszcze rubiny w porządku, ale emeraldów... Właśnie, jeśli nie wiecie skąd emeraldy, to na live właśnie znalazłem te emeraldy i strzałem w dziesiątkę było pójście po te emeraldy do Twilight Forestu. Naprawdę tam jest tak dużo tego wszystkiego, że to jest magia, więc to był super pomysł. Okej, mamy jednego Nether Stara, czy nam to wystarczy na cokolwiek? Poczekajcie, bo teraz to ja nie wiem. Magma. W ogóle co będziemy pierwsze robić magmowe? Ja bym zrobił to pierwsze magmowe. Tak, okej, dobra, dobra, okej, więc pięknie nam starczy, wydaje mi się. Poczekajcie, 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 bo tutaj Blow analizuje. Oh, fuck. Znaczy, Będzie spoko, bo mamy dużo netherstaru, ale będzie z drugiej strony źle, ponieważ trzeba mieć dużo wiaderek z lawą i będziemy musieli chodzić i to robić. Dobra, więc tak, teraz yy, zrobię magiczny trik w edycji filmu. I teraz patrzcie, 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 patrzcie. Teraz zaklaskam i przeniosę się w czasie i miejscu i będę w bazie. Uwaga! Okej, więc w magiczny sposób jesteśmy w bazie i idziemy sobie robić magmowe rzeczy. Podjąłem decyzję w drodze, że zrobię sobie pierwsze, co to będzie Magma Sword, ponieważ ma sześćdziesiąt cztery ataku. I chciałem zobaczyć, jak to bije. Wydaje mi się, że będzie strasznie, strasznie, strasznie mocne, więc zobaczymy. Tylko pierwsze co to musimy znaleźć Blaze Powder. Mam nadzieję, że gdzieś tam jest. Chyba w skrzynce tutaj był, ale wydaje mi się, że mogłem go wykorzystać na ten... Chyba nie ma. Nie, nie ma. Wykorzystam chyba na stół alchemiczny. Z tego co wiem, to też te Blaze Rody. Tak, Blaze Rody można przekształcić w to. Sherlock Blow. Yy, I wydaje mi się, że też prawdopodobne, że może gdzieś być o tu w bazie wypadowej, gdzie mam portal. Jesteś? Jesteś, dobra. Pięknie. Yy, dwa, trzy, cztery, sześć. Proszę, niech to mi starczy. Yy, I teraz do bazy głównej. Yy, I tak, mam cztery. Dobra, tutaj jeszcze dwa. Okej, czyli sześć. Wow! Dobra, zajebiście mi to starczyło, więc fajnie, że mi się to wszystko przypomniało. Dobra, więc to mamy. Yy, teraz to zrobimy. Dobra, więc zróbmy po pierwsze ten... Też poczekajcie, bo tutaj jeszcze muszę... Mm, Okej, muszę magma, magma, jam, gem, gem, gem. Muszę z... What the hell. Okej, więc potrzebujemy dużo surowców, więc yy, szukam obsydianu. Obsidian, where, the, where are you? Kurczę, nie ma tak bloki, które wyglądają jak obsydian, ale po, okazuje się, że nie są obsydianem. Może tu... Chyba wiecie co, będę musiał iść i sobie to po prostu pozbierać. Znaczy... <laughs> Super, bardzo dziękuję za jeden obsydian. Dobra, szukamy dalej. W międzyczasie zróbmy sobie jeszcze trzy wiaderka, bo jedno mam, a potrzebujemy cztery wiaderek, czterech wiaderek z lawą. Okej, wystarczy i teraz jeszcze ten, ten obsydian. Dobra, więc szukam obsydianu. Wow. Naprawdę to nie jest obsydian, tylko blok węgla. Dobra, więc już upewniałem się, że w bazie wypadowej nie ma żadnego obsydianu, lecimy na dół i tam wydaje mi się, że no mu... O tutaj chyba był, bo zawsze w jednym z... było takie jedno miejsce, gdzie zawsze był obsydian i zawsze sobie fajnie stamtąd bra... O tutaj? Fuck, fuck, fuck. Dobra, jakoś się tutaj dostaniemy. Nie wiem, czy pamięta, albo i niżej. Okej, tutaj. Pewnie pamiętacie to miejsce, bo niejednokrotnie tutaj byłem i zbieram obsydian. Mam nadzieję, że da... Jest, dobra. Więc teraz może to przyspieszę i szybko sobie wydobędę ten obsydian.
Fuck! Dobra. Ziomeczki, mam dziesięć e, obsydianu, wydaje mi się, że to starczy nam w stu procentach. E, tylko weźmy sobie... Poczekajcie, czy mi nam to starczy, czy jednak nie starczy? Bo... Okej, jednak nam to nie starczy jeszcze. Tak, dobra, więc potrzebujemy jeszcze troszkę więcej, ale i tak zrobiłem tutaj cięcie, ponieważ... Okej, jest lawa. No. Jezu, jak ja bym się wkurzył, gdyby mi to wypadło do lawy. Wow, pięknie, miałem szczęście. Dobra, więc ja kopię sobie dalej. Okej, z mojej matematyki wychodzi, że już nam powinno starczyć. Od razu mówię, że z matmy nie jestem dobry, więc pamiętajcie o tym, ale na pewno starczy nam obsydianu, czy starczy... No na pewno nie starczy nam y, bucketów z lawą, więc lecimy, zrobimy sobie jeden dżem, y, jab, napiszcie mi, jak się to czyta, i pójdę sobie to zrobić i po prostu wrócę po lawę i tyle. Wydaje mi się, że jedyne to jest wyjście, jakby to zrobić. I ja się już nie mogę doczekać tego miecza magmowego i mówiąc szczerze, nie spodziewałem się, że tak szybko uda nam się to uzyskać. Naprawdę, bo myślałem, że będzie to nieco bardziej czasochłonne, że będziemy musieli zbierać, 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 a tu się okazuje, że to aż takie ciężkie nie było, jak mi się wydawało. Dobra, więc o, zróbmy sobie najpierw ten dżem. Napiszcie mi, jak się to czyta, błagam. E, tylko czekajcie, najpierw potrzebujemy e, zrobić sobie z Nether Stara. Okej, infuse. Nie czytam tego dżem! Okej. Dobra, yy, robimy to w ten sposób. Proste, proste, dobra, pyk, pyk. Dobra, ziomeczki, więc mamy to, czego potrzebujemy i teraz jeszcze będziemy musieli zlecieć na dół i sobie zrobić dwa te dżemy i wiecie, jak zrobimy? Zrobimy po prostu, że weźmiemy sobie ze sobą crafting table i będzie nam wygodniej i to wszystko na dole zrobimy. Jezu, ile z tym jest babraniny i dlaczego tam była dziura? Dobra, więc zlatujemy na dół, robimy to i będziemy, zobaczymy tą magmową moc. Boże, jak tu ciemno. Dajcie światło, dobra. Jestem. Lawo. Czy ty też jesteś? Dobra. Będzie lawa, czy nie będzie? O, to jest pytanie. Sądząc po moim szczęściu, nie będzie tu lawy. Ale nic straconego, wydaje mi się, że gdzieś tutaj jeszcze była też lawa, więc po prostu przejdźmy się i znajdźmy ją. Tak. Nie, to nie. O, chociaż nie, to, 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 to jest zajebiste, naprawdę, to mi się podoba, ale musi tutaj gdzieś być lawa, no. Nie wierzę, że tylko tam była lawa, na pewno jest jeszcze na zewnątrz lawa, którą mógłbym użyć, ale nie chcę, bo nie chcę sobie psuć tego fajnego źródełka lawy, bo jasne, mogę je sobie wziąć, ale po co sobie to niszczyć, jak to... O, nice, dobra. Więc jednak się nie myliłem. Wiedziałem, że coś gdzieś tutaj będzie, to sobie w ogóle wyrzućmy. E, to sobie też wyrzućmy, to...
Wyrzućmy, Jezu, jak to na, na takim krańcu całkowitym. Dobra, e, postawmy tutaj, dobra. I też pisaliście mi w komentarzach co do częstotliwości odcinków, że, że za, za mało i tak dalej. Właśnie wydawało mi się, że nawet jest przesyt tych odcinków i te odcinki pojawiały się z Minecraft Hero o wiele za często. A widziałem, że dużo osób pisało, że było częściej. W porządku, będę starał się to robić. Tak jak już mówiłem, jeśli mam czas i mam też ochotę, bo też nie ma nic na siłę robić, to od razu robię, więc chciałem tutaj też was, wam wyjaśnić, jak to działa. To nie jest tak, że wiecie, że, że ja o, nie chce mi się, nie chce mi się, tylko wiecie, z reguły mam ochotę, tylko czasu nie ma, albo po prostu chcę jakiś inny odcinek wrzucić. Dobra, e, mam jeszcze tutaj źródełko lawy, mam nadzieję, że ono jest kilkokratkowe, bo jednego potrze- bo kilku potrzebuję jeszcze, dobra. E, przydało mi... Wow, nie, nie chcę do lawy. <laughs> Teraz pomyślałem, wpadłem na genialny pomysł podsadzania się y, obsydianem, ale chyba to nie jest aż tak genialny pomysł, więc czekajcie, wbijmy, wbijmy i mam nadzieję, że jakiś creeper czy inne gówno mnie tu nie zaatakuje. Okej. Jezus, czemu to tak daleko jest tam, to źródełko? Dobra, lecimy tędy. Dobra. No, wyżej się nie dało tego źródła zrobić. Okej, mamy. I teraz musimy wrócić do crafting table. O, emerald, ty. Em, what the fuck? Czemu to jest tak fajnie zrobione? Tylko, czekajcie, jak, jak teraz wrócić do mojego crafting table'a? W ten sposób, dobra. Tylko tu, o, leje się dalej lawa, czy dobra, kolejne źródełko lawy, ale chodźmy do tego, tego crafting table'a. Okej, bang, bang, bang. Chyba dobrze pamiętam. Tak? Pamiętam dobrze? E, troszkę bardzo mi się pokićkało, ale teraz już jest. Okej. Aha, dobra. Już się przestraszyłem i tak, tak miałem, a gdzie jest poprzedni ten dżem? Okej, dobra. Ziomki, mm, już tak naprawdę kończymy. Idziemy po ostatnią, po ostatnie cztery bakety z lawą i będziemy mogli... Czyli co, jednak ta, tej lawy tutaj nie mam. No dobra. Tylko ja nie dam za wygraną. Tutaj była jeszcze lawa, widziałem! Odejdź, skurczybyku! Coś źle robię, że go uderzam z miecza, bo mi się tylko marnuje. Więc uderzajmy go. Okej, super, że wybuchłeś. Naprawdę jestem z ciebie bardzo zadowolony. Czy mam... Okej, dobra. Dobra, zginąłem.
What the fuck? Co się stało w moim domu? Czemu moje łóżko zostało zniszczone? Okej, moje łóżko wygląda super, wszystko jest okej i troszkę się przestraszyłem, że coś się tu zniszczyło, a wszystko było w porządku. Dobra, więc wracamy, lecimy znowu. Wow, zapomniałem, że nie mam Cloud Bootsów. Dobra, więc wracamy do po nasze rzeczy. O tyle się cieszę, że te rzeczy są w takim grobie. Jeśli nie, nie wiem, chyba ginąłem. Pewnie ginąłem na odcinku z tym grobem, jak była ta modyfikacja. Więc mamy grób, gdzie wszystkie rzeczy nam wypadają, więc to jest o tyle fajne, że, że nie musimy się bać o nasze rzeczy, że ich nie będziemy mieć, że gdzieś tam wyparują, tylko po prostu na spokojnie, na luzie idziemy sobie tam i zbieramy te rzeczy. Mam tylko nadzieję, że nie będzie tam dużo przeciwników i tyle. Tak, więc zobaczymy. Teraz jakbyście pytali, dlaczego zbieram dirta, to mm, dlatego, żeby się podsadzić, bo wpadłem na pomysł, że może być problem i tyle. Może być też problem z potworkami. I to ogromny problem, ale nie boimy się, to, to będzie takie banalne. Dobra, weźmy sobie jeszcze ten crafting table i nareszcie będziemy mieć te magmowe rzeczy, mam nadzieję. Deadpoincie, gdzie ty je? No tu jesteś, dobra. Okej, widziałem tam wielkie jeziorko lawy, troszkę nam, troszkę, nie pamiętam ile miałem levelu, ale raczej sporo nam levelu wypierdzieliło w kosmos. Ale dobra, mm, mamy wszystko, mm, więc musicie przyznać, że ta modyfikacja jest fajna, polecał mi ją jeden z widzów, ja chyba nawet się chwaliłem na odcinku tą modyfikacją. W porządku, mamy wszystko, więc teraz lecimy tamtędy. W ogóle tu są, tu jest sporo emeraldów, czemu ja tego nie wziąłem, nie mam pojęcia. Okej, jest jezioro lawy, więc skorzystajmy. Tylko poczekajcie, troszkę się pooczyszczam, bo jest tutaj rzeczy tyle, że nie wiem, co jest mi potrzebne, to nie jest, to, to jest może jednak, to nie jest. Dobra, więc mm, teraz to wykopmy. W porządku. I raz, dwa, trzy, cztery. Dobra. Nareszcie. Mm, kładziemy. Dym, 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 dym. Teraz dym, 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 dym. W porządku i pak. Dobra. Teraz wszystko z pamięci będę robił. Nie jestem pewny, jak to wszystko szło, ale wydaje mi się, że dobrze zapamiętałem. Tak, tak, tak yy, i tak, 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 tak. Jest! Jest, jest, jest. Dobra. Okej. Jestem zajebiście zadowolony. Wow, Fire Aspect trzy. Jestem zajebiście zadowolony, że ten miecz mam. Naprawdę nie wierzyłem w to, że będę miał go w tak szybkim czasie, ale musimy go sprawdzić na jakichś potworkach, jak działa. O, idzie, idzie, idzie. Uhoho! Toż to jest... Nie, to jest tak cholernie O P.
Wow, piąteczka, ziomeczki. Udało się to zrobić, mamy ten miecz, więc tak naprawdę dzisiejszy cel odcinka zrobiliśmy. Ja będę kończył, mam nadzieję, że ten odcinek wam się spodobał. Taki, tak fajnie, że z takiego chilloutowego odcinka wyszedł nam chyba dosyć fajny odcinek, bo mieliśmy mało co robić, a zrobiliśmy nareszcie ten miecz. Wow, jestem naprawdę mega zaskoczony, mega zadowolony, że to się udało. Wow, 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 dobra. Więc to tyle, mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał. Jeśli chcecie więcej odcinków z Minecraft Hero, pięćdziesiąty odcinek, to oczywiście łapka w górę. Jak ten odcinek wam się podobał, to oczywiście łapka w górę, komentarze piszcie, yy, bo naprawdę to doceniam i bardzo dziękuję za każde wsparcie, jesteście zajebiści. Widzimy się w kolejnych odcinkach i tyle, więc trzymajcie się i piona, przybijcie, przybijcie, dawajcie. Tylko nie, nie płacę później za rozbite monitory. Piona.